Boxdel przekazał 40 tysięcy złotych na fundację Dioz. I pewnie myślicie, że to dobrze, bo Dioz to jest dobra fundacja, która pomaga zwierzętom. I to jest tak, że zwierzęta z domów, gdzie mają oprawców, trafiają w dobre miejsce, gdzie mają raj na ziemi.
Konrad, byłem świadkiem, sam mu zwróciłem uwagę, że niech mu tak nie robi psu, bo to go boli. Wziął psa po prostu tak pomiędzy nogi, ścisnął i wziął za pysk, tak za nos i wykręcił i pies aż piszczał.
Prawda wygląda dość nieciekawie i jest dość skomplikowana. Tutaj możecie usłyszeć nagranie, które zostało mi udostępnione. Ja wam udostępniam tylko malutki fragmencik, który nagrał mi były wolontariusz Diozu, który tam był 3 lata, więc to nie jest osoba z przypadku. Ta osoba miała okazję wiele widzieć, wiele słyszeć, no i wiele przeżyć. To jest malutki tylko jego wycinek. Jednocześnie niedawno Kądziu chwalił się, że udało im się zablokować złą hejterską stronę, która ich pomawia i są to źli oprawcy zwierząt, którym kiedyś odebrali zwierzęta.
Facebook we współpracy z organami ścigania postanowił zlikwidować stronę hejterską, która działała, szkalowała nas, opowiadała bzdury. Także zakończył się pewien etap lania szamba na nasz temat, nieprawdziwego szamba, ale jak wiecie, my do gówna się nie odnosimy i do głupków, bo z głupkami się nie dyskutuje, przed głupkami trzeba się bronić. Także każdy, kto ma trochę oleju w głowie, nie musiał oczekiwać na nasze wyjaśnienia dotyczące wielu bzdur, ponieważ ten, kto ma rozum, ten potrafił sobie przeanalizować różne kwestie. Także.
No prawda trochę jest inna, ale zacząłem weryfikować rzeczy, które są na tej stronie i poza tym, że dotarłem do osób, które normalnie już zaczęły wygrywać sprawy w sądach z Diozem, to jeszcze, żeby było ciekawiej, to była tam rewelacja taka, że nie wpuścili kontrolerów w Wiośu. Jeżeli nie wiecie, czym zajmuje się Wioś, no to możecie wejść sobie na ich stronę i przeczytać. Ogólnie ten urząd, jeżeli przyjeżdża do was z kontrolą, to oni mają praktycznie uprawnienia prokuratorskie w tym momencie. Tak są rzetelni z tym, że nie wpuścili tej kontroli, że teraz będą mieli sprawę najprawdopodobniej w prokuraturze. Na dniach będę wysyłać pismo z zapytaniem obywatelskim, czy jest już prowadzone jakieś postępowanie, czy też nie. No ale no sam Wioś na moje zapytania odesłał mnie do prokuratury. Macie tutaj to samo pismo, a jednocześnie też macie nagranie, które udostępnił jeden z obywateli stronie Prawda o Dioz, gdzie palą śmieci u siebie tam chyba w Wojtyszykach, nie pamiętam, bo nie mają tam parę tych lokalizacji. No ale no, jest fizyczne nagranie, że tam były łamane przepisy i łamane prawa. Jednocześnie jeszcze jest dość ciekawa sprawa, której mam parę pytań i mam nadzieję, że chłopaki nam odpowiedzą na nie. Bo to jest tak, że pół roku temu była sprawa pani Eweliny. Ona była wraz z partnerem u takiego starszego pana i Dioz próbował odebrać im zwierzęta. Finalnie się to nie udało, zwierzęta zostały u tego starszego pana, pomijając też fakt, że tam akurat była Pomoc tej fundacji temu starszemu panu, bo on był w słabej sytuacji finansowej. No i tam jeszcze siostra leżała w drugim pokoju i krzyki Diozu ją bardzo niepokoiły i ona była przerażona. Oczywiście tego nie dowiecie się z relacji Diozu. To wam mówię, bo mi się udało skontaktować z bliskim otoczeniem właśnie pani Eweliny, która była główną bohaterką tych oto właśnie screenów, shortsów ich i tak dalej, tam relacji, które mieli na tym Diozie. Tam było dość śmiesznie, jeżeli chodzi o samo oglądanie tego, bo ta interwencja była bardzo pocięta i to bardzo niespójnie, że praktycznie każdy, który by obejrzał tą interwencję, to powiedział: o Boże, to się nie klei, to jest jak film Patryka Vegi. I moim pytankiem jest takie, czy udostępnią nam moment pobicia Eryka. Dlaczego się pytam właśnie o ten moment? Bo w samej relacji nie mamy tego momentu pobicia. On później mówił, że jest w stanie agonalnym, krytycznym, po prostu pogotowie go musiał zabrać. Ja mam nagranie tutaj, które właśnie teraz widzicie, jak on sam wzywa sobie pogotowie. To chyba raczej nie jest stan krytyczny.
W głowę, w twarz i jest mi niedobrze, wymiotuję przez jakiegoś pana i jakąś panią. Tutaj razem z policją. Tak, i policja.
Czekaj, zrobię twoje obrażenia, żebyś się nie dobił, tak jak często robicie na obdukcji.
I policja tutaj mi nie chce pomóc.
Tak mi się wydaje. Pomijam fakt, że jego koledzy tam z Diozu to muszą być naprawdę złe osoby, bo samemu nie zadzwoniły po te pogotowie, tylko on musiał biedny sam dzwonić, więc to jest ciekawe. Z drugiej strony mamy pomówienie takie, że policjanci nie udzielili mu pomocy i że ten partner jego pobił i że on go po prostu skatował.
Problemu. Ten pan, za którego wszyscy podatnicy płacicie, nie widzi problemu. Przyszedł, nie zareagował nawet na pobicie mojego kolegi, w ogóle nie zareagował. I ten pan jest uśmiechnięty, i ten pan jest uśmiechnięty. Nic.
Nie, no to jest absurd w ogóle, co się dzieje. To już pomijam kwestię tego pobicia, tych okoliczności.
Mam pytanko właśnie takie, czy udostępnicie nagranie z tego pobicia, bo z relacji drugiej strony wynika, że ty, Eryku, że to ty się rzuciłeś na tego partnera pani Eweliny poza kamerami i że to on praktycznie wyniósł cię z tej chaty, jak byłeś na jego plecach i cię łokciem po prostu rzucił. I jeżeli nie jest to prawdą, to udostępnij mi proszę nagranie. Jeżeli nie, to udostępnij mi chociaż, że sprawa się toczy, jakieś dokumenty z tym związane, że rzeczywiście w tym momencie ten koleś jest ścigany, bo mnie to bardzo ciekawi. I drugie pytanie, teraz takie bardziej chyba do Kądzia, Kądziu. Skąd masz informację, że pani Ewelina, nie wiem, zamknęła w kotłowni jakieś zwierzęta i brała w ogóle w tym jakiś czynny udział i miała świadomość o istnieniu tych zwierząt? Z tego, co sobie sprawdziłem, no to te zwierzęta były na gminę, więc fundacja fizycznie nie mogła o nich wiedzieć i jedynie kto mógł o tym wiedzieć, to ta pani, która była z tej fundacji, która była praktycznie w tamtym czasie już na wylocie, z tego co też ustaliłem.
I żeby było śmieszniej, pani Eweliny nawet nie było w kraju w tamtym czasie, więc wytłumacz mi, jak to jest możliwe, że ona w ogóle brała w tym czyn udział i że ty połączyłeś tę sprawę z nią, bo to jest tak, że mam w tym momencie połączyć kropki z tobą, że ta pani Krysia mówi o wycinaniu chipów, gdzie to chyba jest w Polsce nielegalne, ale to możecie sami ocenić. Macie tutaj fragment tego, jak ona o tym mówi.
W przypadku sanitariusz to jest lekarz.
Ale pani Krysiu, to się tak robi z tymi chipami, to tak można?
Pewno, pewno, że tak. No, bo słuchaj, jak ci przyjdą i pierwsze co, no to powiesz, nie, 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 nie wydam, dopóki chipa nie sprawdzicie. Proszę bardzo, chip.
Aha.
No i ty masz swój, tak? No to ja, a on swój daje. No i ty powiesz, no ale zaraz, chwileczkę, gdzie jest chip pana? Przecież to jest mój chip, to jest mój pies.
No a jakichś innych dowodów nie będą mieli?
Jakich? Ale co ty się, ale czym ty, ale to jak będą mieli cokolwiek, to do nas, nie do ciebie. To od nas adoptować, no o czym ty się, to my się tłumaczymy, nie ty.
Ale jakieś dokumenty, no nie wiem, na zęby, na cokolwiek?
Na co?
Na zęby, czy...
A ty, a co?
Nie? Okej.
A co? To jest kurwa, to jest taki dziad, że to jest dziad i dlatego my tego dziada musimy, wiesz, tak kurwa.
I właśnie dlatego, hej, bo to jest ta sama fundacja, to odniesiesz się do tego, dlaczego ona takie rzeczy udzielała jakiejś osobie X, bo to mnie wręcz przeraża, że takie praktyki macie u siebie tam. Z drugiej kwestii, która mnie ciekawi, jak tam sprawa związana z udostępnianiem wizerunku funkcjonariusza policji bez jego zgody, bez zasłonięcia jego twarzy. Jak się toczy teraz w tym momencie postępowanie? Czy już dostaliście nakaz zaniechania jego ukazywania i pomawiania? Bo ogólnie koleś wykonywał, z tego co dowiedziałem się, wzorowo swoje obowiązki i był zgodnie z literą prawa,
Jakich poleceń?
Tu jest władza, nie pani. Proszę opuścić
Ja nie opuszczę terenu, proszę pan mnie zamknąć. Już mnie jedni zamknęli, 10 tysięcy płacili, wygrałam sprawę.
Nie będę panią zamykał.
Proszę bardzo.
Dobrze, pouczam panią, wykonuje pani polecenia.
Nie, nie, nie.
Proszę opuścić, jest pani na
Proszę pana, przyjechałam ratować psy.
którego wy nie przestrzegacie, bo jak możemy się dowiedzieć z innej sprawy, wy nie zgłaszacie spraw do gminy, więc odbiór zwierząt jest nielegalny. Więc jeżeli był legalny to odbiór zwierząt, podeślijcie proszę jakieś dokumenty z tym związane, że było to zgłoszone i że gmina to wam klepła, bo jestem bardzo ciekaw, czy rzeczywiście te informacje, które uzyskałem, są nieprawdziwe, czy też prawdziwe. I na sam koniec, podsumowując, mam takie zapytanie jeszcze do naszych influencerów, celebrytów, mediów. Jeżeli polecacie jakieś fundacje, to weryfikujcie je, bo z tego co ja wiem, to jest tam grubiej. Ale chciałbym się dowiedzieć, jak właśnie wyglądało to na przykład u Ciebie, Gimper, z weryfikacją Diozu, bo polecałeś ich właśnie w sierpniu, chwilę po sprawie właśnie pani Eweliny.
Problemy behawioralne u psa da się przepracować. I w tym miejscu robię tutaj małpa dioz. Z prośbą do was, kochani, żebyście podesłali im tego shota.
Jestem bardzo ciekaw, jakie miałeś informacje o nich, zanim polecałeś ich, bo nie wiem, Karioner obrażał ci Kasix, więc uznajesz, że będziesz polecać w tym momencie odebranie mu psa I tak samo później zrobiłeś to jeszcze z jakąś mniejszą instagramerką, która chyba nakazała ci usunąć film, bo ta wzmianka została usunięta z samego filmu, gdzie wsadzała psa do innego psa, w sensie do jego szczęki. Ale no były dwie polecajki od ciebie, więc jestem ciekaw, Gimperze, jak to wyglądało. Samo Fame MMA jestem ciekaw, jak wy weryfikowaliście te rzeczy, no bo w sumie to, co ja już wiem od tego byłego wolontariusza, to są srogie rzeczy i bardzo niepokojące. Jednocześnie no sprawy na prokuraturze z takim V8, no to chyba nie świadczą dobrze, że to jest dobrze dawać im jakiekolwiek pieniądze. Tym bardziej, że jeszcze wam w sumie wrzucę drugi fragment, bo to on jest też bardzo sugestywny, jeżeli chodzi o behawiorykę zwierząt tam na Diozie.
Zdarzało się, że właśnie opowiadałem ci chyba tę sytuację, że po prostu psy ganiały tak świnie, że jedną zraniły, gryzły po nogach, gryzły po uszach, świnie się bały, były całe poharatane, wiesz, ślady kłów.
Nurek! Bo on pływa, bo on kaczki gania na stawie.
Aha.
Kaczka sobie płynie, on za kaczką, później kaczka sobie na drugą stronę przeleci i on tak krąży za nią po całym.
O, tam jest tylko o.
I jak wyglądała wasza weryfikacja? Bo z tego co ja wiem, to mieliście weryfikować wasze współpracę i osoby, które polecacie u siebie tam na tych waszych galach. I to są moje zapytania do Diozu, do Gimpera, do Fame MMA. Jak to wyglądało z waszej strony? Czemu nie widziałem u was takich informacji lub też dlaczego pomimo tych informacji, które można znaleźć w internecie, wy o tym nie mówiliście albo nie zweryfikowaliście tego, bo te informacje są już od dłuższego czasu, spokojnie. Zaczynając od pani Eweliny pół roku, po inne sprawy, które są znacznie dłuższe. Dłuższy materiał jeszcze o tym będzie chyba po nowym roku jakoś, gdzie zbiorę wam jeszcze grubsze rzeczy, bo to w sumie jest tak naprawdę sam początek, taki wiecie, wstęp do dużo większych rzeczy, które są na Dioz i które są dość mocno niepokojące, chociaż tutaj no już dość chyba mocne rzeczy wam pokazałem, tak mi się wydaje, chociaż to co ja wiem jest trochę jeszcze mocniejsze. Mam nadzieję, że nam odpowiedzą i mam nadzieję, że ten materiał nie będzie spadać, bo spokojnie ja będę go reuploadować co jakiś czas, jeżeli nie na ten kanał, to na inny.
Problemy behawioralne u Dioz da się przepracować. I w tym miejscu robię tutaj małpa z prośbą do was, kochani, żebyście podesłali im tego shota.